Siema, tu Hromowy, dziś sobie nagrywamy odcinek top 10 najlepszych muzyk do donate'ów, a więc no, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, no, możecie wbić na Discorda mojego, link w opisie, no, zostawcie tą łapkę dla zasięgu, bo tych łapek pod tymi filmami jest mało, wyświetleń też, już się kończę powoli, no, a więc no, zapraszam wszystkich do oglądania, wszystkie muzyki po prostu wam puszczę, no, i się żegnamy po tych wszystkich muzykach.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
Cała ma praca nie poszła na próżno, nie! Nie! Wszystko do mnie wraca dziś mocą podwójną, więc nie idę na urlop, nie idę na urlop, nie! Ej, halo, przelew, przyszło siano. Ja, ej, halo, nie pierdol, tylko dawaj banknot.
Dobra, a więc jak widzicie, to były wszystkie muzyki do donate'ów. Najlepsze w sumie muzyki. A więc no, chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że te wszystkie muzyki możecie pobrać z linku w opisie. Zapraszam. Ten subik, łapeczka mi pomoże, a ci to nie zaszkodzi. Żegnam się z wami, trzymajcie się i siema.
And I'm gonna chase it, and I'm gonna chase it. I know we can't ignore it, no matter how hard we try. And I'm gonna chase it, and I'm gonna chase it.